Ich weiß, mein Bruder.
To richtig mądro dziołcha.
Es sind gute Gedanken.
Będzie ci jej brakować.
Sie möchte noch viel lernen.
Musi się w pierōna nauczyć.
Ja, sie hat es mir gesagt.
Jak pojedzie, to będzie najlepiej.
Euer Vater sollte
Ona się stara, co powie jej wasz fater.
Hat er es getan?
Powiedz mi. Ôn sie boi, że w tyj szkole do dziołszkōw stanie sie fest podobno do tych bladych pyskōw. W szkole do dziołszkōw? Ruszōmy jutro.
Godzina dwunasta. Idyma na trening. Na Pakerhala. Trening będzie ciężki. Będą kilofy, będzie fat. Nie no, tak serio miałem iść wcześniej, ale, ale spałem. Hmm. No, coś tam porobimy fajnego. Fajnie deszczyk pada. Rolnicy nie będą marudzić w tym roku, mam nadzieję. Dobra. Się zobaczymy na miejscu. A C A B. A C A B. A C A B. Rozgrzewka bardzo ważna, ale maksymalnie piętnaście kalorii. Więcej, chopie, to nie warto, bo padniesz na pysk. Pusta siłownia cię nikt nie podniesie. Jaki grzyb na ścianie. No ale w sumie pięć dych karnet. To się nie ma co dziwić. Dobra, damy niebieski na górę. Jak się wydupcę, to najwyżej to wytnę. Się trochę cykam.
Tak teraz patrzę, to to jest metr. Jeden metr. Także no nie było to jakieś super osiągnięcie. Wkładam. Bardzo fajne ćwiczenie. Technika przy nim w ogóle nie jest ważna. Bierzesz, chopie, ciepiesz to jak chcesz. Bardzo dobre na mięśnie brzucha podobno. I na ten. I na odreagowanie też spoko. Nie wyobrażam sobie pracować na kopalni. A i tak wziąłem jeden z tych najlżejszych. Ale jak to mówią, małe ciężary, wielkie ambicje. Nie no, a tak serio to przygotowuję się na takie zawody, co lejesz typa, wiesz jak, z liścia. I kto pierwszy się kipnie. Za mną jest taka maszyna fajna do trenowania właśnie. Pokażę wam, jak się z tego korzysta.
Ударил по, по ушам. Ударил по ушам. Нормально? Не по правилам. Не по правилам.
Dobra, bo tam pani już sprząta. Chyba oznacza, że, że trzeba iść. Tak mama zawsze robiła. Jak już nie chciała, żeby ktoś siedział, to tak wiecie, powoli zaczynała zbierać szkło, coś tam, coś tam. Dobra, nie będziemy przeszkadzać. Dziękuję za dzisiaj. A, taki dodatek jeszcze do dzisiejszego odcinka. Odpowiem wam na najważniejsze pytanie. Dlaczego baseball i jak to się wszystko zaczęło? Otóż, moi kochani, grałem sobie kiedyś właśnie w tą grę i zrobiłem coś takiego. I wtedy postanowiłem zostać baseballistą. Ciekawa historia, co?